Jeszcze dać? Wojtek? Dać jeszcze? Na trzy złote? Masz.
Dwa złote.
A ja nie wiem, gdzie tu rzucać. Masz, masz rzucaj. Gdzie tu rzucać?
Tutaj, o.
Drugą, drugą, wyżej. Tam gdzie czerwone.
Masz. Masz dwa złote. A złotówkę? No, przepraszam.
Jak oceniasz samochód? Chodzi? Dobrze?
Bardzo dobrze.
Biegi się dobrze zmienia?
Ja no jeździłem bardzo różnymi samochodami jeździłem.
Trójeczka wchodzi dobrze?
Chodzi wszystkie biegi, letko.
No dobra. A do piątki doszedł?
Co?
Do piątki doszedł?
Jeszcze na razie na pięć nie, ale do czwórki doszedłem.
Do, dobra, dobra.
Czwórką jechałem.
Jaki czysto jak nowy, co?
Można na miasto jechać, major, no.
Można.
To co?
Mówię, można na miasto jechać teraz, no.
Możemy.
Załatwiać sprawy.
I pojedziemy.
I pojedziemy.
Pojedziemy, wiesz gdzie? Na Borsuczą ład. Taki samochód nie lał, nie sikał, a teraz sika, sikał się mnie.
No to po letkiemu to się każdemu zdarza.
Jak ci nie wstyd, matko moja. Jak ci nie wstyd. Tu człowiek stoi, a ty wyjąłeś. Wiesz co? To nie do pomyślenia dla mnie.
Krzysiek, no kto, kto nigdy nie dał po letkiemu, to niech pierwszy rzuci kamień.
Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. Tam gdzieś krzaki trzeba pójść, do krzaków, a nie tutaj.
O, właśnie chcę pokazać dla was, jak się mył samochód, jak umyłem.
Profesjonalna robota.
No, to po prostu wygląda jak nowy.
Ale przepraszam, Wojtku, to niekulturalny samochód, bo się sikał.
No i spokój już, tylko sam się ścikałeś może.
Ja nie.
No i jedziemy na dalsze wyprawę.